Przenieśmy się oczami wyobraźni do Wrocławia na początku dwudziestego wieku. Po roku tysiąc dziewięćset drugim ulicami Wrocławia jeżdżą więc, em, tramwaje trzech różnych przedsiębiorstw tramwajowych, konkurencyjnych. Każdy lakieruje swoje wagony w inny sposób, innymi kolorami. Motorniczowie, konduktorzy mają różne mundury, no w każdym tramwaju też są inne bilety, także nie można się przesiadać pomiędzy tymi przedsiębiorstwami na jednym i tym samym bilecie. A więc na skrzyżowaniu zobaczymy tramwaje miodowo-ciemnozielone, biało-zielono-czarne, a także biało-czerwone. I ta mozaika, no, trwała przez kolejnych kilkanaście lat. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku ta najstarsza spółka tramwajowa, która działała od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, została, no, można powiedzieć, w atmosferze skandalu wykupiona przez miasto, dlatego że cały czas procesowała się z miastem.